General T V. Nowy wymiar gamingu.
Hej, jak się macie? Mam nadzieję, że wyśmienicie. Ja jestem TaxBeWithYou, a to jest The Forest wersja zero zero dwa. Ta wersja wyszła niedawno i chcę ją przetestować. Ostatnim razem mieliście okazję zobaczyć na moim wow, zawsze zaskakujące, zaskakujący moment, który widziałem już chyba dziesięć razy. No i w każdym razie chcę ją przetestować i pokazać wam, jak wygląda i czy wiele rzeczy wprowadzili twórcy. Ja już trochę o tym czytałem, więc będę wam po kolei mówił. Um, I to jest ogólnie... E, czy tam nie było widać nieba? Jak zwykle dramatyczny początek. Budzimy się, otwieramy oczy, patrzymy, nie mamy rąk, nie mamy ciała, a tu... Kim ty do cholery jesteś? Mam nadzieję, że twórcy w późniejszym czasie wytłumaczą to. Dziękuję serdecznie. No i budzimy się w samolocie. I mamy za zadanie przeżyć, co może być trudne, może być proste. Po co mi ten kamień? Może być trudne, może być proste. Um, mam nadzieję, że dla nas będzie proste. Rzuć ten kamień. Wow! Nie tak ostro. No cześć, pięknie dziś wyglądasz, trzeba to przyznać. O, czy to nowa fryzura? Respimy się w losowym miejscu, jak zwykle, jak zwykle są to pieprzone zające, których nie ma jak za ciula zabić. Chodź tu! Ty mały... Yeah! Udało się. Wow. Jestem pod wrażeniem swojej boskości. Te zając, ty nie za szybko uciekasz. Co to, grzybki są? Hmm. Wolę jednak na razie nie próbować grzybków. Grzybków chyba nie było wcześniej. No i tak, mam, za, za, mam zamiar omówić z wami wszystkie nowości, jakie się prezentują w tej wersji. Um, ostatnio mieliście z, z okazję zobaczyć The Forest na moim streamie, na który serdecznie was zapraszam. Um, I co mogę więcej powiedzieć? Można otwierać paczuszki, można wychodzić na drzewa. Uh, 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 ale jak wyjdziecie na pewien... Wow, jak wyjdziecie na pewną wysokość, to wtedy spadacie. To tak, taka rada ode mnie. Wow, patyki moje, patyki. Widzę, że tu jest jakieś jeziorko, można się przy nim umyć i można wziąć ten patyk. No, weź ten patyk. Są tu rybki? <gasps> Są tutaj rybki! Rybki, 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 rybki. Nie ma rybek. A. Psujecie radość z wszystkiego, naprawdę.
Podstawą każdego życia na tej um, brzydkiej i niebezpiecznej wyspie jest znalezienie wody. Mamy tam wodę, ale jesteśmy w lesie. Ten las wygląda jak dupa, bo ogólnie z każdej strony mogą nas zajść, dlatego idziemy tu. Wow, już jesteśmy tutaj. Pięknie. E, jesteśmy na plaży, a tam są rekiny. A w ogóle to możemy blokować. Jak zresztą właśnie zauważyliście, albo mieliście okazję zauważyć, możemy blokować ataki przeciwników. A, to jest fajna opcja. Bardzo mi się podoba. I ogólnie jest bosko. Jesteśmy na plaży. Idealny camp spot. Tutaj mamy jakby co do otwarcia. O, rekin! Aś się spił, henium! Daj mi spokój! Jakieś zwłoki, kurde. Wolę się upewnić, że nie żyje. Lepiej to weźmy. Będziemy mieli chociaż jednego przyjaciela na tej wyspie. Um, jesteśmy tutaj. I co mamy z tym zrobić teraz? Teraz mamy wybudować e, camp spot, czyli hunting shelter. To się zwie. To wybudujemy na przykład tutaj. A teraz możemy wybrać ogień, fire pit i dać to tutaj. Najpierw budujemy schronienie. Potrzebujemy jeszcze osiem patyków i osiem drewien. Drewnów. Ho, ho, to może wybierzemy się na wycieczkę do gimnazjum. Nie, to był głupi żart, sorry. Przepraszam wszystkich gimnazjalistów. Jak widzicie, rąbiemy. Z lekka nieruchowy drwal wybrał się do lasu po drwa do rżnięcia. Chociaż kanibale też mogą być. Ale wolałbym ich jednak nie spotkać. To taka moja pro... O, tu jest bóg jakiś. Tu lepiej nie wchodzić. Prośba taka moja, dziękuję serdecznie. Siema Jacuś, siema, dawno się nie widzieliśmy. Siema, co tam u ciebie? Piątka. O, nie można przebijać piątek siekierą. <laughs> Całe życie w błędzie. Mm. Liście. Liście się przydadzą potem. Można tak rąbać sobie i przez... i iść przez las. Rąbiąc liście. Albo mniejsze drzewa.
Przy rąbaniu drewna nie będę zbyt rozmowny, bo muszę klikać myszką i to słychać. Uhu, nasze drewno! Potrzebujemy osiem bali drewna, żeby sobie zrobić taki hunting shelter, który zresztą znajduje się w powietrzu. Nie no, spoko, spoko, żadnych... Y, to nie jest nic y, nadzwyczajnego. Co, wy, wy nie macie domu w powietrzu? Serio? Takie lamy z was? Serio? Przecież każdy ma dom w powietrzu, no proszę was. To jest podstawa domu. Jak dom budujesz, to jak jest na ziemi, to kurde, e, wtedy jest, no wiecie, nie hipsterski. A nam chodzi o to, żeby być hipsterami. No i co, co? No i co? No jesteśmy w lesie. Chociaż ja wolę na to mówić, że jesteśmy w dupie. Ale zresztą to to samo. Um, musimy wybudować ten shelter i ogień, żeby na noc mieć ciepło. Dobra, jeszcze potrzebujemy trzy patyki i jeden, e, jeden drewien. Jeden patyk. Co to ma być? Co to ma być? Gówno. Jeden patyk, trzy patyki, dobra. I drewien. Hmm, dobra, zobaczmy. O, nie chciałem tego zrobić. Przepraszam was, yy, jagódki. Ale długie, lol. Lol, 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 lol. Okej, mamy hunting shelter. Yeah! Fulfill your da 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 da. Mm. Dobra, to wiem. Wiem, że to trzeba tak robić. Właśnie, skoro mamy już tyle tego, um, to możemy tyle tego drewna, tych bali, to możemy zrobić sobie ogródek, który nic nie daje, absolutnie, ale za to ładnie wygląda. Się ładnie prezentuje, a w, w końcu to o to w tym chodzi. E, co my tu mamy? Jakieś kamienie. E, I możemy sobie zbudować ten cholerny ogródek. Bob, ty żyjesz! Bob, Leszek, Leszek, ty żyjesz! Siema, Leszek! Dobra, już nie przybijam z tobą piątki, bo... A wy tu co? E, czy ja was tu zapraszałem? Jakąś bibę sobie tu urządzacie? Czy ja pozwoliłem wam robić jakąś bibę? Dobra, potrzebujemy jeszcze dwóch drewien! Wypadł mi stąd, to jest moje! No, i tak ma zostać.
Dobra, gdzie jest to drewno? Drewno. Drewno, drewno, drewno. Jak się woła na drewno? Po prostu drewno, czy takie um, na przykład cip, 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 drewno? Chyba, chyba jednak normalnie. Mamy drewno. Możemy się kampić. Hmm. Jak wyjdzie dużo tego, dużo nagrania, to podzielę to na dwa odcinki, trzy. Chwila, mam zająca, tak? Tak? Powiedzcie mi proszę, że mam zająca. <laughs> Mam zająca, ale słodko. Ale jeszcze chcę jedną rzecz znaleźć. Bo z tego co pamiętam, tu są rekiny, uwaga. Tam nie wchodzimy, nie wchodzimy. Z tego co pamiętam, to w tamtym miejscu jest um, patyk. I to nie byle jaki patyk. W ogóle nie mam tego patyka. Mam patyk, mam. Co ja zrobiłem? No mam patyk, mam. Dzięki temu patykowi możemy łowić sobie tutaj rybcie. To nie była rybcia. Ale tu jest takie, tu, tu jest dużo rybciów. Widzicie? I tak sobie łowimy je. Jest tak słodko i one umierają i jest tak kawaii. Czy jak to się tam mówi? <gasps> Ale słodkie oczka miała. Mmm. Podpłyń, podpłyń, proszę cię, podpłyń. Jestem przyjacielski, I'm friendly man, I'm friendly. Come here. Bro. Bro. Okej, dobra, nie chcą współpracować. Ile mamy ryb? Trzy ryby. Hmm. Może pobawimy się w Jezusa, co? I rozmnożymy. U, mamy mało energii, jedzenie nam spada. Z jedzeniem to nie będzie tak trudno. Wybudujemy sobie jakieś... Um, znaczy, no, usmażymy sobie na ogniu, na wolnym ogniu. Um, tam jeszcze drewno się świeci, o mój Boże. Co to jest? Co, co, co ty robisz? Co to miało być? Co to miało być? Co... Źle się czujesz? Nie wiem, chcesz jakieś leki? A, nie wziąłeś leków. Smutek, tu nie ma leków. Wiem, że smok powiedział, że nie musisz, ale no sorry, ziom. Jednak trzeba. Weźmy sobie króliczka i usmażmy sobie króliczka. Dobra, smażymy króliczka i idziemy spać. Jak się obudzimy, to ma być gotowy. Królik! O, królik się jeszcze smaży, dobra. Czy ja mówiłem, że możecie tu usiąść? Czy ja wam tak mówiłem? Serio?
Pieprzone ptaki, no weźcie mi stąd, wychodźcie, bo was zaraz pozabijam wszystkie. O, możemy zjeść. Yy, mniam. Dobra, najedliśmy się i wracamy do dnia. A tak wygląda poranek. Poranek wygląda tak, że tam jest jasno, tu jest trochę czerwieniej. I dzięki temu wiemy, że to nie jest noc. Bo ogólnie to się budzimy albo poranek, albo, albo w poranku, albo w nocy. Mm, basic wall, wall with door, wall with window. Um, no to budujemy sobie domek. E, zacznijmy od tego, że będzie to... Musimy zbudować z czterech stron, tak? Więc będzie to tutaj. Um, będzie to... O, możemy przyległe zrobić. Będzie to tutaj. Będzie to... Ma, mamy ognisko na środku zrobić, czy co? Będzie to tutaj. Jeszcze jedno, takie słodkie. Albo nie. Mm, to bym sobie zburzył. Mogę to zburzyć? Mm, chyba nie. O, mogę, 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 mogę. Puf. Nie mogę. Nie! Nie chciałem tego, nie! Um, jak to burzyć? Tak, to mi powiedzcie. Będę szczęśliwy. Dobra, chyba nie mogę. Um, więc wejdę w Custom Building i zrobię sobie inny. Ciebie już nie, nie lubię. Mamy jedno. Teraz tutaj sobie zrobimy okienko. Tak będzie piękne. E, ściana. Ściana. Ściana i tu będą drzwi. Tak, to będzie pięknie wyglądało. Tu mamy drzwiczki i jest słodko. E, kamienie moje. Jedno z drewien mamy tutaj. Wiecie co, ja może wrócę, jak coś się zacznie dziać i na przykład skończę ten domek. Okej, dobra, to na razie. Widzimy się za chwilę. No i zrobione. Piękne, prawda? Tak się prezentuje mój domek po części i to powinno wystarczyć. Dzień dwudziesty czwarty. Ciągle nie wiedzą, że nie jestem jednym z nich.
<laughs> Ło, ale odleciał. Czekajcie, co? Tęcza w nocy? Co? A, bo zachodzi słońce, dobra. Rozpalmy trochę bardziej ognisko. A tam są jacyś goście z latareczkami. No i co? Wydaje mi się, że tego by było na tyle. Tak wygląda, tak prezentuje się moja em, kryjóweczka. E, zapraszam was na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć! Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zasubskrybować, zalajkować i widzimy się w kolejnym odcinku.